Kochani, krótko jak zwykle o najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy. Front wojny polsko-polskiej, chyba każdy już to zauważył, przebiega wcale nie między partiami politycznymi, tylko między stacjami telewizyjnymi. Z tym, że o ile media państwowe mają ci, którzy rządzą państwem, to pytanie, czy rzeczywiście opozycja ma T V N, czy też to T V N ma opozycję, czy to on jest tak naprawdę opozycją. Ja się skłaniam do tej tezy, stąd w tym numerze materiał, który jest materiałem okładkowym, ale nie jedynym na temat stacji mającej potężniejszego znacznie protektora niż polityczna opozycja. No bo przypomnijmy, tym protektorem jest ambasador Stanów Zjednoczonych, prywatnie przyjaciółka właściciela Discovery, skądinąd w dwa tysiące osiemnastym roku najlepiej zarabiającego w mediach menadżera wedle amerykańskich wyliczeń. Kilka artykułów na ten temat, to nie tylko mój, to także tekst Piotra Semki i Tomasza Rowińskiego. No i oczywiście, proszę Państwa, bieżące życie polityczne, które bardzo przyspieszyło, zwłaszcza ze stref-, z, z powodów covidowych. Oczywiście o covidzie, czy raczej o społecznych jego kontekstach też piszemy, ale najwięcej piszemy o rekonstrukcji rządu i jej skutkach, bo ten nowy rząd to coś, co przetrwa, zdaje się, trochę dłużej niż kolejna fala paniki, a może nie przetrwa. Bardzo polecam wszystkie analizy, które u nas na ten temat się pojawiają, a przy okazji polecam tekst Łukasza Zboralskiego, tekst gospodarczy o zarzynaniu e, uboju rytualnego, o zarzynaniu całej branży. Piątka dla zwierząt to jest w ogóle temat analiz nieustający, pokazujący, w jaki sposób obecnie władza działa. No, również dotyczy to i wspomnianej epidemii, i sposobów walki z nią, i wspomnianej rekonstrukturyzacji rządu, a oczywiście jedną z najbarwniejszych postaci w tym rządzie i skupiającej najwięcej wściekłości na sobie jest pan profesor Czarnek, więc o nim tekst osobny, przypominający, kto to taki, skąd się wziął. W opiniach Łukasz Warzecha o patologiach tymczasowego aresztowania, Marek Jurek, Jan Parys, dawno u nas nieczytany, Polska przygoda na całe życie, kultura, zdrowie, no wszystko to, co zawsze jest w tygodniku Do Rzeczy. Także zachęcam serdecznie, e-prenumerata, zwykła prenumerata, nasza redakcyjna P D F-owa, elektroniczna prenumerata albo papier w kiosku. W ten czy inny sposób trzeba tygodnik Do Rzeczy zażywać.